Bóg mówi nam, abyśmy nie poddawali się, gdy napotykamy przeszkody, rozczarowania i sprzeciw. To znak, że zbliżasz się do celu. Kiedy zaczynałeś, przeciwnik był w porządku, ale w miarę postępów zaczął cię dostrzegać. W tym momencie pojawił się szereg trudności i problemów. Zachowaj swoje zmieszanie dla siebie. Raczej naciskaj i dziękuj Bogu za panowanie nad tobą i wygrywanie twoich wojen. Każdego ranka ogłaszaj, że żadna broń stworzona przeciwko tobie nie odniesie sukcesu. Bóg idzie naprzód, udzielając ci darów, uzdrowień i przełomów, otwierając drzwi, których śmiertelnicy nie mogą zamknąć. Przed nami jeszcze więcej. Obejrzyj ten film do końca, jeśli uważasz, że Bóg czuwa nad tobą. Bóg da ci radość, jakiej nigdy nie doświadczyłeś w tym miesiącu. Przełamujemy ducha rozpaczy i depresji. Bóg da ci nowe poczucie entuzjazmu i szczęścia, jakiego nigdy nie znałeś. Jego dobrodziejstwa spadną na ciebie jak tygrys. Ludzie zrobią wszystko, by być dla ciebie życzliwymi, a ty znajdziesz się we właściwym miejscu we właściwym czasie. Jestem otoczony Bożą łaską. Módl się o wszystko i o nic się nie martw. Dziękuj Bogu za wszystko, co uczynił i mów Mu, czego potrzebujesz. Pamiętaj, że Bóg jest z tobą, więc nie pozwól, by wcześniejsze obawy powstrzymały cię przed dążeniem do celów, które Bóg ma dla ciebie. Nie potkniesz się ani nie potkniesz. Bóg zabierze cię na nowe wyżyny i jest wszędzie wokół ciebie. Skaczmy razem, ponieważ kochamy Go i ufamy Mu. Daj Mu możliwość ujawnienia rzeczy, które ma dla ciebie w zanadrzu. On w ciebie wierzy. A teraz chwała Bogu, którego ogromna moc działa w nas, osiągając znacznie więcej, niż moglibyśmy kiedykolwiek prosić lub sobie wyobrazić. Jeśli ufasz Bogu, że powie ci rzeczy, które chce, abyś wiedział w poniedziałek, polub ten film. Bóg przywróci ci spokój ducha, otworzy drzwi, odetnie od zewnętrznych bodźców i odmłodzi twój intelekt. Wyzdrowiejesz i wszystko się zmieni. Lepsze czasy i korzyści są na horyzoncie. Bóg ma już plan wybawienia cię z twojej obecnej sytuacji. Kontynuuj, aż stanie się cud. W tym tygodniu wszystko, czego dotkniesz, wzrośnie. Twoje najlepsze dni są przed tobą. Jeśli uważasz, że wydarzy się dla ciebie coś wspaniałego, zostaw komentarz Amen. Twoje wysiłki zaczynają przynosić owoce.
Bez względu na to, jak trudne rzeczy mogą teraz wyglądać lub czuć, miej pełne zaufanie, że Twoje wysiłki prowadzą Cię do bycia najlepszą wersją siebie i kontynuuj. Kosmos przeniesie dla Ciebie góry, a cuda wydarzą się poza Twoją świadomością. Dziękujemy Ci, Ojcze Niebieski, za ten dzień. Jesteśmy wdzięczni za Twoją zdolność widzenia, słyszenia, dotykania, czucia i poruszania się dziś rano. Proszę, nie przestawaj chronić nas przed krzywdą i niebezpieczeństwem, zarówno widzialnym, jak i niewidzialnym. Podejdźmy do dzisiejszego dnia z nową perspektywą i obfitością wdzięczności. Za Jezusa. Amen. Dołącz do nas na naszym kanale, gdy pracujemy nad osiągnięciem 20 tysięcy niebiańskich subskrybentów. Bóg oświadcza, że rok 2023 będzie rokiem Twojego powrotu. Naprawi Twoje relacje, pieniądze i zdrowie. Twoje aspiracje wkrótce się spełnią. Bóg obsypie Cię mnóstwem korzyści, jaśniejszych uśmiechów, dobrobytu i innych możliwości, zanim ten miesiąc dobiegnie końca. Wpisz 555, aby potwierdzić. Przerwa. Jutro rano Bóg dokona cudu, który usunie wszystkie Twoje zmartwienia. Osiągniesz nowe wyżyny i otrzymasz 10 razy więcej pieniędzy niż pierwotnie zainwestowałeś. Stabilność finansowa jest w drodze. Nadszedł czas, abyś zaczął konsekwentnie czerpać bogactwo przewyższające Twoje wydatki. Zaznacz tak, jeśli jesteś gotowy. Jedna mała zmiana w porannej rutynie może zapoczątkować przepływ nieograniczonych pieniędzy, szczęścia, radości, wolności i pewności siebie w Twoim życiu. Aby poznać najbogatsze sekrety przyciągania obfitości pieniędzy, kliknij link w sekcji komentarzy poniżej. Obserwowałem Cię, moje dziecko. Byłem świadkiem każdego Twojego doświadczenia. Widziałem, jak się potykasz, cierpisz, walczysz, by się podnieść, rozwijać i uczyć. Tak ciężko pracowałeś, by stać się najlepszą wersją siebie i widzę, że masz piękne, czyste serce, które pragnie otrzymać w zamian ten sam rodzaj miłości, co ja. Przygotuj się, ponieważ wszystko, na co liczyłeś, wkrótce się wydarzy. Bóg jest świadomy swoich planów wobec ciebie, które obejmują dawanie ci nadziei i przyszłości, a także plany, które mają cię raczej rozwijać niż krzywdzić. Wskaż tak, jeśli tak myślisz. Wyobraź sobie siebie w centrum świata, dodaje Bóg, otoczonego dobrymi ludźmi, którzy niezłomnie stoją w twoim kierunku.
To są Twoje własne anioły, które czuwają nad Tobą i pocieszają Cię słowami. Nie bój się, bo jesteśmy tutaj i wspieramy Cię. Pomimo tego, jak beznadziejne i nieprzewidywalne mogą się teraz wydawać rzeczy, istnieje obietnica i nadzieja na przyszłość. Wszystko ułoży się w odpowiednim czasie, jeśli masz wiarę w boskość i wierzysz w siebie. Poruszając się po prądach życia, pozwól, aby Twoja niezachwiana kotwica, Twoje zaufanie do wszechmocnego Boga, była Twoją kotwicą. Jak ten potwierdzający film. Bóg mówi swoim dzieciom, aby były cierpliwe. To już prawie tu jest i przekroczy Twoje najśmielsze oczekiwania pod względem wielkości i wspaniałości. Zostaniesz nagrodzony czymś, co sprawi, że Twoje serce zaśpiewa, jeśli zaufasz boskiemu planowi. Zaprawdę, powiadam wam, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego, jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak małe dzieci, mówi Jezus. Radosny połóż całą swoją ufność w Panu i nie polegaj na własnej wiedzy. Szybka zapłata na wypadek. Gdybyś chciał potwierdzić razem, módlcie się, Ojcze Niebieski. Ty jesteś w pełni chwalony, gdy spuszczam głowę w modlitwie. Masz nieskazitelną moralność. Jesteś doskonały, święty i prawy. Jesteś naprawdę kompetentny. Nic nie jest poza Twoją mocą. Mogę uzyskać dostęp do Twojego wiecznego przymierza ze mną, pokładając wiarę w Jezusie. Doceniam to, że przechodzisz obok mnie i nieustannie pokazujesz mi, kim jesteś. W tak przekonujący sposób, proszę, wysłuchaj mojej prośby o pokutę. Ojcze, jak tylko Ty możesz, proszę, obmyj mnie do czysta i pomóż mi stać się lepszą osobą. Wyznaję i żałuję za wszystkie grzechy i złe uczynki, które popełniłem, zarówno w umyśle, jak i w czynie. Panie, oferuję moje zrozumienie Ciebie w oparciu o to, co powiedziałeś i błagam Cię, abyś ożywił to zdanie, abym mógł osobiście doświadczyć Twojej dobroci, gdy wzrastam w moim życiu modlitewnym. Błagam Cię, abyś uzdrowił każdy obszar mojego życia, który potrzebuje Twojego uzdrawiającego dotyku. Błagam Cię również, abyś dodał mi odwagi. Wierzę, że jesteś moim Ojcem, że Twoje słowo jest prawdziwe i że zawsze odpowiadasz na moje modlitwy, gdy modlę się z wiarą i zgodnie z Twoją wolą. Modląc się dzisiaj, prosiłem o spotkanie z Bogiem.
Modlę się o mądrość, pojednanie, zaopatrzenie, ochronę i odnowienie w każdej dziedzinie mojego życia. Masz szansę odpowiedzieć na moje modlitwy, zaspokoić moje potrzeby i wzmocnić moją wiarę każdą z nich. Nawet jeśli nie widzę jeszcze odpowiedzi na moje modlitwy, otrzymuję je teraz przez wiarę. Dziękuję, że odpowiedź jest w drodze i czekam na nią z niecierpliwością. Z góry doceniam Twoje świadectwo i wierzę, że będziesz wiedział, jak najlepiej mnie pobłogosławić. Poddaję się Twojemu czasowi i woli i proszę o tę modlitwę w imieniu Jezusa. Amen. Kocham Cię. Jezus Chrystus, subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia bell, jeśli chcesz nam pomóc.